Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełniać najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy bór i mur znać przejście. Wolność śni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce, każde w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosnych ludzi śmiech, którzy wolnością swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa, mądrości, prawdy, miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść, bo są i tacy, którzy wolności cud potrafią wymieszać swoich sprawek brud. A wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów. To wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.
Wolność jest to po prostu brak krat żelaznych. Te kraty niewidzialne, które są w nas, są tam na zawsze. Więzienie to są staro, stalowe kraty w oknach. Jest to stalowa siatka rozpięta nad spacernikiem. To są stalowe drzwi, które dziurkę od klucza mają tylko z jednej strony. Tamtej. Więc wolność to jest po prostu brak krat żelaznych. To są dwie dziurki od klucza i dwa klucze. Jeden mój. Wolność jest to niebo nieuwięzione.
W mojej ojczyźnie, do której nie wrócę, jest takie leśne jezioro, ogromne. Chmury szerokie, rozdarte, cudowne. Pamiętam, gdy wzrok za siebie rzucę i płytkich wód szept w jakimś mroku ciemnym i dno, na którym są trawy cierniste, mew czarnych krzyk, zachodów zimnych czerwień, cyranek świsty w górze porywiste. Śpi w niebie moim to jezioro cierni. Pochylam się i widzę tam na dnie blask mego życia i to, co straszy mnie. Jest tam, nim śmierć mój kształt na wieki spełni.
Ponad strzały, huki, szczęki, wrzask do walki, co zagrzewa. Ponad modły, płacz i jęki, milczy miasto, milczą drzewa. Ponad zgliszcza, prochy, gruzy, ponad domy, których nie ma, spustoszenia żywe muzy, twarda ziemia. Ponad ciche amen w trawie, nagły koniec gdzieś o świcie, ponad śmierć w niczyjej sprawie, wieczna wolność, czyli życie. W żadną noc, w żaden świt już nie będzie w nas spokoju. Naprzód, marsz, trzeba iść, kraj nas woła w czas honoru. Gdy zły los, ludzie źli, serce skują ci jak w pancerz, wykrzycz im z całych sił. Nie, po... nie przegrałem, póki walczę.
Ukochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byleby cię można wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Temu, co sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat! Krzyczcie wszystkie stany. Niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za swych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje ułożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały. Dziś nam nieba żywot dały. Wiwat! Krzyczcie wszystkie stany. Niechaj żyje król kochany.
Zanim ci, synku, w literach treść zdrukowaną obnażę, będę jak księgi otwierał wszystkie wojenne cmentarze. Wszystkie po polach mogiły nauczę czytać jak nuty, abyś z nich czerpał swe siły do dalszej w życiu marszruty. Pokażę ci rany skryte, głębokie na twarzach blizny i z nich cię nauczę czytać jak z mienia ojczyzny.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdy się ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemnościach, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I poszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ręką przeżegnałeś ziemię. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
To kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś. Ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość. Las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli.
Kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak Chrystusa odwieczne wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej, tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia, tęskno mi, Panie. Tęskno mi ówdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.
I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi krzak bzu kwitnący i śpiew słowików.
Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie. Znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku.
Co o własnym kraju zapomina, na wieść, jak krwią opływa naród czeski, bratem się czuje Jugosławianina, Norwegiem, kiedy cierpi lud norweski. Z matką żydowską nad pobite syny schyla się, ręce załamując żalem. Gdy Moskal pada, czuje się Moskalem. Ten, którym wszystkim serce swe otwiera. Francuzem jest, gdy Francja cierpi Grekiem, gdy naród grecki z głodu obumiera. Ten jest ojczyzny mojej, jest człowiekiem w mojej ojczyźnie.
Biała od orła bieli, czerwona od ran niewoli. Tyś krwotok mą powstrzymała i opór naszych wrogów złamała. Teraz rozkładasz skrzydła dumnie, dbasz o nasz dom zaradnie, w Bogu pokładasz nadzieję, z honorem zapisujesz narodową epopeję.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce, suchy jak orzeszek, malutki los, naparskiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, w blasku próchna mówić tnieje, w blasku słońca nic nie mówić. Wielkiej miłości braku im, są jak okna wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. Jeszcze żyje cząstka czasu, ale już traci swe zielenie, już nie żyje, już nie szumi w chórze lasu. Ziemia ojczysto, ziemia jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.